Na bazie twórczości Karola Wyszyńskiego. Pamiętniki Magicznych Oczu. dwudziestego drugiego wrzesień tysiąc trzysta trzydziestego czwartego roku, Bliźniacza Góra. Dobrzegniew najemnik, wprawiony nowicjusz. Mieliśmy dzisiaj wyruszać w drogę powrotną do Rybnicy, ale sprawdziliśmy tablicę ogłoszeń i okazało się, że jedna karawana zmierza w tamtym kierunku, więc postanowiliśmy skorzystać i zarobić dodatkowego grosza. Karawana wyruszała następnego dnia, więc stwierdziliśmy, że skorzystamy z pozostałych tutejszych atrakcji. Przechodziliśmy przez targ i zatrzymaliśmy się przy straganie z bronią. Nasza broń nie była z najwyższej półki, ale i tak było trudno znaleźć coś, co by mogło godnie ją zastąpić. Z tego powodu żaden produkt, który był na sprzedaż, nie przykuł mojej uwagi, poza jednym. Bogusława bacznie przyglądała się broni, z której tylko ona korzysta, parze sztyletów. Przyozdobione zagięte ostrze z wygrawerowanym motywem liści wzdłuż grzbietu. Pozłacany jelec od ostrej strony ostrza zagięty tak, aby chronić palce, a po drugiej stronie ostrza zagięty do góry. Lekko wygięta rękojeść przeciwnie niż ostrze, wykończona była jasnym drewnem. Sam muszę przyznać, że wyglądało to naprawdę ładnie, ale to nic w porównaniu do piękna uśmiechu Bogusławy, gdy na nie patrzyła. Źle się czułem po tym, jak są potraktowałem wczorajszego dnia. Chciałem ją jakoś przeprosić, ot to moja prawdziwa natura, tylko nie wiedziałem jak. Było widać po jej twarzy, że bardzo chciała je kupić, lecz po usłyszeniu ceny zrezygnowała. Postanowiłem wtedy osobiście zakupić oba sztylety i podarować Bogusławie przy jakiejś okazji jako przeprosiny. Niczego nie była winna, więc nie powinienem ją obciążać swoim brzemieniem. W dodatku jej umiejętności są bardzo przydatne, jak udowodniła, ratując nas z pułapki. Zapłaciłem dwadzieścia pięć złotych monet, co jest dość sporą kwotą, ale uważam, że warto. Przez resztę dnia próbowaliśmy wykorzystać możliwości Bliźniaczej Góry, a na samym końcu udaliśmy się do łaźni, aby wziąć relaksującą kąpiel.